Serdecznie przybyłych gości na dzisiejszą imprezę. Witam przedstawicieli kierownika Wydziału Kultury i Sztuki Urzędu Wojewódzkiego w Bielsku-Białej, przedstawicieli Urzędu Miasta w Wadowicach, Urzędu Rejonowego. Serdecznie witam pana redaktora Stefana Szlachtycza, autora filmu dokumentalnego o twórczości naszego jubilata. Witam wszystkich znajomych, przyjaciół profesora, wszystkich sympatyków sztuki. Chcę dodać, że rok temu, dokładnie w dziewięćdziesiątym trzecim roku, minąło sześćdziesiąt lat od debiutu profesora Suknarowskiego w trzydziestym trzecim roku w sali Wadowickiego Sokoła na jubileusz dwudziestopięciolecia pracy Emila Zegadłowicza. Była zbiorowa wystawa plastyki i w niej jako młody człowiek debiutował Franciszek Suknarowski. Minęło sześćdziesiąt lat, piękny jubileusz, rzadko który artysta taki jubileusz obchodzi. W czerwcu mieliśmy w salach galerii na dole tutaj benefis profesora Suknarowskiego. Dzisiaj jest ta w salach Muzeum Ziemi Wadowickiej wystawa jubileuszowa i zwieńczeniem tego jubileuszu, podsumowaniem tej twórczej drogi życiowej artysty jest film realiza-, realizowany przez redaktora Stefana Szlachtycza z telewizji Warszawa, który Państwo będziecie mieć okazję, przepraszam, przepraszam bardzo, przez pana reżysera Stefana Szlachtycza i, i będziecie Państwo mieli dzisiaj okazję ten film tutaj zobaczyć.
Nie jestem redaktorem, proszę mi
Państwo profesora Suknarowskiego bardzo dobrze znacie, związany nierozerwalnie z tradycją Czartaka, wychowany w kręgu Emila Zegadłowicza. Oprócz wielu dokonań, funkcji, które pełni, nie będę tu wszystkich wymieniał, trzeba podkreślić jedną rzecz zasadniczą, że profesor Suknarowski był takim jedynym łącznikiem między tradycją Czartaka Emila Zegadłowicza a Wadowicami, a współczesnością. Bo te wszystkie tradycje, które realizowała grupa Czartak Zegadłowicza na dzisiejszą naszą codzienność przeniosła twórczość profesora Suknarowskiego, zarówno ta malarska, ta twórczość artystyczna, jak i organizacyjna, twórczość animatorska, bo profesor jest prezesem i Towarzystwa Miłośników Ziemi Wadowickiej, i prezesem utworzonej niedawno Fundacji Czartak, której celem jest podstawowym celem ponowne utworzenie Muzeum Emila Zegadłowicza w Gorzeniu.
To tyle, drogi jubilacie. Ja wezmę symbolicznie kwiaty, wręczę, złożę serdeczne życzenia w waszym i Państwa imieniu.
Dziękuję bardzo.
Bo się wzruszę jeszcze bardziej.
Dziękuję. No właśnie, dziękuję.
Może dwa słowa.
Ja chciałem Państwa serdecznie przywitać i podziękować za taką liczną obecność, bo dla niektórych Państwa jesteście spoza Wadowic. O, serdecznie się cieszę, że są tacy, którzy lubią tę sztukę, którzy, którzy powiedzmy chcą oglądać. No, nie będę wiele mówił, Państwo, Państwo zobaczą sami. Ta wystawa jest trochę taka retrospektywna, oczywiście to jest część tylko, bo tyle, tyle pracy nie, nie byłoby tu miejsca, żeby zawiesić, ale jest taki przegląd od wcześniejszych rzeczy do, do późniejszych. No niezależnie od tego zapraszam Państwa do galerii, która jest na ulicy Karmelickiej osiemdziesiąt jeden. Tam jest wybudowana i tam jest, tam jest cała ekspozycja. Serdecznie zapraszam. Dziękuję bardzo za taką, za takie liczne przybycie. Dziękuję.
Proszę Państwa, tutaj na stoliku są foldery galerii, galerii profesora z ulicy Karmelickiej, jak i, i folder dzisiejszej wystawy. Proszę się częstować tymi wydawnictwami. I proszę Państwa, przez kilka minut prosimy o zapoznanie się z pracami, jeżeli jeszcze nie zdążyliście tego zrobić. I za chwilę rozpoczniemy projekcję filmu. Na filmie będzie więcej pracy. To chyba... Proszę bardzo. Pani Dzień
Ja nie, ja, ja idę tam, ja to będę
No to
Siadajcie tu ja. Kto tam jeszcze? Ewa. Włączyć to, czy ja mam?
Nie, jest pan.
Ut virtus te miserere, Ecclesiam tuam in unitate et caritate confirmes, et me famulum tuum, cui pastorale munus tradidisti, una cum commisso mihi grege, salves semper et munias, per Christum Dominum nostrum.
Siadaj Jona tam z przodu.